Dzień dobry. Dzisiaj ci wiadomości prowadzi dziś Kaja. Pszczółki są prawdziwymi przedszkolakami. Mieliśmy pasowanie.
Idzie jeż, tup, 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 słychać tupot małych stóp. Idzie jeż, tup, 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 słychać tupot małych stóp. Zwinął się w kuleczkę, boi się troszeczkę. Zwinął się w kuleczkę, boi się troszeczkę.
Bydlęki i muchomorki były na wycieczce. Się ludzie szczęśliwych zwierząt.
Kiedy inni tańczą i pi, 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 soczek z pomarańczą i skacz, skacz, skacz. Kiedy inni skaczą i baw się, baw się, wszyscy się patrzą. Kiedy inni tańczą i pi, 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 soczek z pomarańczą i skacz, skacz, skacz. Kiedy inni skaczą i baw się, baw się, wszyscy się patrzą.
Rosły muchomorki w lesie, w lesie co w przedszkole zwie się. Każdy mały muchomorek zawsze ma dobry humorek.
Przyjechaliśmy do Zagrodu Szczęśliwych Zwierząt. To jest moje ulubione miejsce. Przyjeżdżam tu z mamą codziennie. Co podobało się naszym przedszkolakom. Reportaż przeprowadzi dla, dla nas Maja. Czy widziałaś jakąś kunę?
Nie.
Jakie zwierzę ci, ci się tutaj podobało najbardziej?
Alpaki.
Czy podobało, czy podoba wam się wycieczka z przedszkolem?
Tak.
Która atrakcja dzisiaj się podobała ci?
Mm, bawienie się na karuzeli.
Jakiegoś grzyba?
Tak.
Grzyba widziałaś.
Muchomora.
Jak wyglądał bawoł?
Nie wiem.
Opowiesz nam dziś o bawołach?
Tak. One um, są z, z dzikimi krowami. Mają rogi jak byki. I y, żyją w Ameryce. W Indiach też. Są w bajce, są w takim film, są w jednym filmie pokazane. Dziadek mi o nich opowiedział. Widział je tak. Widział takie. Może widział takie.
Bardzo Tobie dziękuję, profesorze Antoni.
Pa, pa!
A Natura T V mówiła Maja.
Obchodziliśmy urodzinki Basi i Emilki.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy Happy birthday, happy birthday to you. It's your birthday, hooray!
Nasza reporterka Maja szukała jesieni. Była w Wąsowie.
Dzień dobry, tu reporterka Maja. Będziemy, będziemy, będziemy robić prace plastyczne tutaj w domu w Poznaniu. Będziemy robić dla przedszkola Natura piękne prace jesienne i bardzo wam, wam dziękuję, że pozwoliliście nam zrobić reportaż w Wąsowie w przystanku. Dziękuję bardzo i do widzenia z Wąsowa do, do pałacu. Będziemy też robić zdjęcia w pałacu. Pa, pa!
W przedszkolu się odbyły kolejne spotkanie przed sztuką. W naszym przedszkolu dużo się bawimy.
Już wystarczy. Brawo! Dobra. Teraz, a mogę mieć wywiad z kimś innym? Ja, ja chcę.
Fajnie też się też uczymy.
Ruszył dalej nasz porażka. Ruszył dalej. To jest Jeżyk, mały Jeżyk, Jeżyk z Jeżyku. Deszczyk stuka, stuk, stuk, stuk. Ty rączkami obróć znów, wietrzyk wieje szum. Połóż się do snu.
Zgadnij, co to jest? Kukurydza, dobrze.
Teraz moja kolej.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Dobra, teraz ręka tu. Co tu jest? Co to jest? Piórko, dobrze.
Teraz moja.
I co wyszło? Brawo.
Zobaczcie, jak spędziliśmy czas na miłym powietrzu.
Chcieliśmy zobaczyć, jak wyglądają prace.
Co ja widzę?
Wiadomości z przedszkola poprowadziła dziś was Kaja. Pozdrawiam tam Leonarda.
Witam w wiadomości sportowych. Poprowadzi Was Maria. Dzisiaj Wam pokażemy gimnastykę z panią Goratką. Zobaczcie, jak ciężko pracujemy. W zdrowym ciele zdrowy duch.
Leona, kotek wszedł. Dobra, następnym razem zmienisz. Powolutku i dokładnie. Maja Mikiel. Kasiu, patrzcie na kolejkę. No tak, siedzimy. Dziewczyny, krzyżaniu.
To cię ciągnie.
Ja. Tak. Super! Nie, siadasz. Jesteś następny, nie śpi. Już na kokardkę. Stoisz? Główka. Yy, Janinka, zapraszam.
Dla Was mówił Marcel. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia za dwa tygodnie.
Witam w nowej prognozie pogody. Poprowadzi dla Was Klarcia. Niestety w suchym lesie będą opady. Deszczowo też w Łodzi. W Wrocławiu i w Krakowie będą silne wiatry. W Szczecinie i w Suwałkach będzie słoneczko. W Gdańsku sypnie śnieg. W Warszawie będzie burzowo. Dziękuję za uwagę. Dla Was mówiła Klara.
Drodzy Państwo, czas na żarcik. Jasiu wraca z kolonii. Mama go pyta, czemu nam przysłałeś pustą pocztówkę? Bo tam było tak pięknie, że aż nie do opisania. <laughs> Żegnam za dwa tygodnie.
Witam w programie Basia w Krainie Książek. Dzisiaj opowiem Wam o książce Dbajmy o naszą planetę. Ta książka jest z okienkami, w której są ciekawostki o planecie Ziemi. Czy wiesz, że największe zwierzę na naszej planecie to płetwą psi? Są tu też informacje, jak ty możesz pomóc planecie, żeby przetrwała. Książka jest w twardej okładce i ma twarde strony. Oceniam tą książkę na pięć punktów, bo ma ciekawe okienka.
Witam w programie Hania zadaje ostre pytania. Dzisiaj moim gościem... Dzień dobry, Matylda. Jaką panią najbardziej lubisz?
Lidię.
W co lubisz się bawić w przedszkolu?
Pytkaj.
Z kim oglądasz naszą telewizję?
Eee, z mamą i z tatą.
Co najbardziej lubisz robić w przedszkolu?
Bawić dinozaurami.
Czy fajnie ci się gotowało?
Tak.
Czy podobało ci się nagrywanie przedszkolnych rewolucji?
Tak.
Co gotowałaś?
Chyba beski.
Czy fajnie było pasować na przedszkolaka? Jakie piosenki lubisz śpiewać?
Kukaka.
Podoba ci się na, w naszym przedszkolu? Mm, miło było rozmawiać z pszczółkami. Mam nadzieję, że podoba im się w naszym przedszkolu. Pozdrawiam Leona. Dla pa- Państwa mówiła Hania. Do zobaczenia!
Yummy, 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 I got love in my tummy, and as silly as it may seem.
Cześć przedszkolaki.
Dzisiaj
Zaczynamy kwiat
amarantowy.
amarantoski.
No i zrób ładnie.
Zaczynamy!
Potrzebujemy.
Banana i amarantus. Banana musimy roznieść widelcem.
No.
Do banana wsypujemy amarantus. Cały?
Mhm. I
I,
mieszamy.
i mieszamy, i mieszamy. Jak już pomieszaliśmy, możemy robić kuleczki. Kuleczki stawiamy do piekarnika. Na upieczone ciasteczka dodajemy trochę dżemu. Wiecie, jakie jest moje ulubione święto Halloween jest?
No.
Spójrz, to jest na środku mój pajączek.
I nietoperek, nietoperek, nietoperek. To jest wszystko. Pa, pa.
Yummy, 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 I got love in my tummy.
Hello everyone. English Classroom. Let's have a look what he will learn.
Green, green, red, blue, ye, yellow. Zosia, blue. Yes, you can catch. Kaya, red. No. One, two, three, four, five. So, carrot, cucumber, potato, potato, broccoli, carrot, tomato, cucumber, potato, and broccoli. Mm-hmm. Good.
Good morning. What's your name?
Mine.
My name is Harry.
And
My name is Bill.
how?
How are you?
I'm
I I fine.
and uh-huh, and
And you? I'm fine. Thank you.
ba.
Bye. Bye.
Thank you. See you.
Dzisiaj wam opowiem
O Dimetrodonie. Miał rozsadzone nogi jak jaszczurki. Od niego pochodziły jaszczurki. Możecie zobaczyć jego układ zębowy. Taki miał długi ogon. Również miał zakiel. Mógł się nim nagrzewać i, i ochładzać. Tu może pokazuję najprawdziwszy układ zębowy w tej książce. Był w Pangei i przed dinozaurami. Jego tropy znaleziono w Polsce i w Niemczech. W jego czasach zero dinozaurów. Specjalnego gościa, moją siostrę Zosię. Otwiera Stas. Mm. <laughs> Tylko żeby ci nie zjadł rączki. Trzymaj mikrofon.
Bibliotek jest, to jest mój ulubiony dinozaur z bloku i z małym i z Bliplotrokiem i on jest brachiozaur tata i mama brachiozaur i dziecko brachiozaur, a dinozaury, a jak ucieknie T-Rex i zje ludzi, to, to wtedy zamkniemy go w klatce i się nie otworzy. Jeszcze umiem robić figury z baletu i one mogą robić wszystko duże kupy.
Pozdrawiam i zapraszam na następny program.
Let them do their thing, go your own way.